Witam Was, docent polskiej browary.pl we współpracy z Hoppy-News.com. Ciągle jesteśmy Craft Beer Week Kraków. No i w końcu Luklas. Luklas, początkowo Reden Chorzów, obecnie Reden Świętochłowice.
To jest.
Duży browar. Ile tam jest? 25 hektar do bicia?
Tak, w tej chwili taką moc mamy.
Good. I mamy dwa...
Ale za miesiąc się zmieni.
Ja widziałem, że już tanki dostawiliście.
Tak jest.
To, o czym była mowa. 8 nowych tanków.
Tak jest. Idziemy w górę.
Kraft się rozwija, browary się rozwijają polskie. Mamy dwie premiery Redena Świętochłowice. Jeden to jest Red Lager, to jest właśnie to piwa dolnej fermentacji, nowa akcja na scenie. I słuchajcie, i to jest ciekawa rzecz. Pierwsza polska pszenica robiona na płynnych drożdżach Fermentum Mobile od Filipa Paprockiego.
Tak jest. Firma z Gdańska.
Firma z Gdańska. Filip robił podchody bodajże chyba od 2 lat odnośnie tych płynnych drożdży. Najpierw testy u piwowarów domowych i Reden jest pierwszym browarem komercyjnym, który zastosował płynne polskie drożdże w piwie komercyjnym.
Tak jest.
To jest... Jakie to jest piwo?
W stylu jest to Hefeweizen, ale jest to zrobione piwo w 100% z polskich produktów, z polskich składników. Najważniejsze, tak jak nazwa wskazuje, Hefeweizen, czyli drożdże polskie. Zrobione rzeczywiście w Polsce, wyhodowane, że tak powiem, w fermentum mobile. Jest to oryginalny szczep z Bawarii, z tego co pamiętam. Słody polskie, chmiel lubelski. Także można nazwać ją spokojnie, z czystym sumieniem polską pszenicą.
No i tak się nazywa, polska pszenica.
Tak jest. Jest to płynne, przede wszystkim to jest najważniejsze, to są płynne drożdże, nie suche i 100% polska pszenica na płynnych drożdżach, czyli bukiet rzeczywiście taki, jak powinien być.
No, oczywiście tutaj Luklas zachwala swój produkt. Ja powiem tak. Tego banana i goździka chciałbym mieć więcej, no bo jednak poruszamy się w temacie Hefeweizena, więc tutaj zdecydowanie aromat jest do poprawy. Mamy delikatną siareczkę, także Filipie, no mówię jak jest. Robisz fajnie, że to piwo w ogóle <laughs> się urodziło, że przefermentowało tą brzeczkę. Natomiast te drożdże mogłyby więcej zapracować, jeżeli chodzi o aromat. Natomiast bardzo jest fajne w smaku. Nie ma tego cholernego, mokrego kartonu, który jest dla WB06 suchych taki typowy. Przed chwilą byliśmy w Duchli i tam to oczywiście wyszło w aromacie, przepraszam, w smaku.
Wiemy dobrze, że na tych suchych drożdżach to jest standard. To jest standard.
Na pocieszenie powiem Ci tak, jest już druga warka zrobiona w Świętochłowicach, praktycznie tydzień później wystartowana. Wyciągnięte są wnioski z pierwszej fermentacji, dlatego to była też pierwsza warka, wiadomo, trzeba było prowadzić jakoś. Są korekty zrobione temperaturowe i drugie piwo na pewno będzie dużo, dużo lepsze.
Ale powiem ci, smak jest bardzo fajny. Smak jest rześki, taki cytrynowy, lekko kwaskowy, tak jak właśnie pszenica powinna być. Do poprawy jest aromat.
Aromat zdecydowanie w drugiej warce jest lepszy i za tydzień druga warka trafia na rynek. Także
To jest tak jak było, słuchajcie, z Redenem amerykańską pszenicą, która była premierowana w Cieszynie.
Cieszynie, tak.
I no, znowu właśnie była ta siareczka, a potem na takim oficjalnym otwarciu w Redenie w browarze próbowałem to piwo z tanku i dla mnie to było boskie. Amerykańskie chmiele, cytrusowość, pełna rześkość. Najlepsze wtedy piwo, jakie mieliście.
No i ogólnie jako piwo roku też tam się gdzieś zakwalifikowało, z tego co pamiętam twoim recepcie.
Trzecie miejsce w kategorii Weizen.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Także zdecydowanie to, co Luklas mówi, spróbuj drugą warkę, to on nie rzuca słów na wiatr, bo naprawdę człowiek się uczy, nie? Jest to...
Za tydzień wraca. No to były nowe drożdże, trzeba było poznać profil i korekty są zrobione, nie?
Jasne. Natomiast druga rzecz to jest właśnie ten, tutaj patrzę, piana szamana. Z tego co kojarzę, to piwo było warzone na początku premierowo w Chorzowie.
Było w Chorzowie warzone, tak najbardziej.
Nie piłem tego piwa. To jest już Świętochłowice.
Tak, Paweł warzył to piwo wcześniej w restauracji. Przyjęło się bardzo fajnie, były po prostu zapytania o to piwo. Zrobiliśmy większą warkę w Świętochłowicach.
Jest bursztynowe widzicie.
Jest to, tak, jest to Red Lager na zimno chmielony. Tutaj jest naprawdę wyczyn, bo to jest piwo, które ma 74 dni leżakowania, także jest dość długo.
I to jest właśnie to, co cały czas powtarzam. Rzemieślnicy nie mogą robić lagerów, chyba że one będą drogie. <laughs> 74 dni leżakowania.
Tak.
Ile można by było zrobić? Risa można by było już zrobić przez ten czas.
Tak. Ogólnie Ejla dwie, trzy warki praktycznie.
Tak.
No, a mamy jedną, ale za to porządną.
No, pozycjonują się chłopaki
Będziemy robić wędzonkę wspólnie.
A, tak, tak, tak.
lagerową.
Nie. A propos Risa.
Dobra, ale jeszcze kilka słów o tym piwie, ponieważ aromat w pianie szamana naprawdę mnie powala.
Nie zdradzę reszty.
Redy, czyli wiadomo, karmel. Nie, tutaj nie ma karmelu, tutaj jest amerykański chmiel. Rześkość niesamowita. Także aromat na piątkę, a smak?
A smak karmelowy. Czyli tak jak w Red Lagerze można by było się spodziewać. Ciekawa rzecz dla takich ludzi jako entry level, że dostają amerykański chmiel w aromacie, a w smaku wcale nie goryczka z amerykańskiego chmielu, tylko taka właśnie słodkość karmelowa.
Lagerowość lekka.
Ciekawe piwo. Jakie plany Redena na najbliższe miesiące?
Tak już, jak już mówimy o pszenicy, wcześniej mówiliśmy, jest w przygotowaniu wędzona pszenica. Też na drożdżach z fermentu Mobile. Jest wspólny projekt bardzo ciekawy z Kraftwerkiem. Jest to dość wysoko balingowo, bo 18. Jest leżakowana razem z chipsami dębowymi, które...
Wywołałeś mnie.
Ale ale, ale ale.
Tak, ale.
India Brown Ale.
Ale.
India Brown Ale i jest to 18 i są, kurczę, wrzucone do tego chipsy.
Płatki dębowe.
Zmieliliśmy beczkę po sherry.
Tak.
Tak.
Mateusz, czy wy teraz robicie najwięcej w Redenie?
Emocjonalnie tak.
<laughs>
<laughs>
Emocjonalnie robimy wszystko w Redenie.
No bo jak nie oglądaliście materiału z Mateuszem, on powiedział: Witnicy już nigdy! Witnicy już nigdy!
Nie, nie powiedziałem nigdy, tylko na razie.
<laughs>
<laughs>
Pamiętamy Panzerfausta, Witnica, nie? Czyli Reden, Majer.
Tak. Wąsosz.
A, Wąsosz jeszcze.
I jeszcze jeden browar.
No bo tam są butelki.
A tutaj też są butelki.
Jak u was w Redenie z butelkami sytuacja?
Że ci wejdę w słowo i Łukaszowi, to zabobon będzie w butelce 03.
Znaczy powiem ci tak. Tak, jest to produkt ekskluzywny, jakby nie było.
Tak.
Jest to 18. No nie można tego lać do bólu, że tak powiem.
Wspólny projekt.
No niestety małą butelkę będziemy lać.
Czy rozmawiamy o zabobonie w tej chwili, tak?
Tym bardziej, że Tak. <clears throat> Tym bardziej dostaliśmy tyle...
Ja nie wiem, czy się mieścisz w kadr.
Chodź, przesuńmy kadry.
No ja też nie wiem.
Chodź, Szogunie, chodź, chodź!
Dobra, dobra.
Przesuńmy kadry. Chodź, szczególnie, chodź.
Wszystko na spontanie, wszystko na żywo. No prawie na żywo, no.
Dostaliśmy tyle zapytań o zabobona, że stwierdziliśmy wspólnie, że musimy to lać butelkę 03.
Tak.
No ale wy macie możliwości techniczne, żeby to polać?
Tak.
Już mamy.
Praktycznie wczoraj sprzęt został dostosowany.
Panie.
Ale to nie jest to UFO.
Do 0,3.
Czy to jest UFO?
UFO.
UFO, karuzela.
O, czyli będzie człowiek tam ostro dymał, no.
Człowiek orkiestra, UFO jest do 0,3 przystosowane, to
To je kraft, panie, to je
To jest
To
kraft.
kraft!
kraft.
jest prawdziwy kraft.
Nalewamy butelki ręcznie. Zdecydowanie.
Z tym, że piwko musi poleżakować trochę.
No, nie śpieszymy się z tym, spokojnie, spokojnie.
Naciąga aromatów z beczki dębowej w
Z beczki,
I
tej chwili.
także
żeby nie było siarki.
Na jaki festiwal to planujecie? Bo festiwali, jesteśmy na otwarciu festiwalowego sezonu Kraków, a za chwilę Wrocław, za chwilę Warszawa,
planujemy.
Warszał.
znowu Wrocław. Kiedy to będzie?
Breslau. Niebawem.
Krakau, Breslau, Warszał, Także będzie to w
Ma być na Warszawę
Tak.
Warszawie to będzie, w Warszawie.
i na Wrocław, ale tak ogólnie to będziemy organoleptycznie sprawdzać poziom, że tak powiem, odleżakowania.
Niespodzianka.
<laughs> Organoleptycznie oczywiście.
Tak jest. Na tym polega praca.
Chciałbym z Kraftwerkami pogadać trochę dłużej, ale nie mamy piwa. Piwo Kraftwerka to jest Hexa.
Mówisz i masz.
Heksa.
Po niemiecku Hexe!
Heksę pozdrawiam, Odo.
Potniemy to potem.
Heksę z Breslau, jak najbardziej.
Z Katowic.
Dobra, nie.
Świętochłowic.
Okej, dobra, to ja odstawiam to i... Brown Porter, tak?
Z lukrecją.
Tak. Z korzeniem lukrecji.
Nie
Tak.
z korzeniem lukrecji.
Od razu mówię, Amerykana nie czuję, jeżeli tutaj był jakiś Amerykan. Nie było.
Nic z tych rzeczy.
Europejczyk.
Dla nas kraft to nie tylko amerykański chmiel, nie?
No i okej.
Ani nowozelandzki.
No chyba niemiecki powinien być. <laughs>
Głównie.
Czyli co, to jakiś Hallertau mamy?
Nie, marynkę mamy.
Mamy Marynkę. Maryniszę. <laughs> Fajny aromat.
Nie, mamy progres na aromacie i faglesa, nie?
No jest ta lukrecja, jest. A tą lukrecję dodawaliście w jakiej formie?
Korzeń lukrecji.
W formie korzenia lukrecji.
Startej.
Tylko dla mnie to jest o tyle dziwne, że lukrecja ujawnia się w piwach utlenionych, przyleżakowanych. I to jest tak, jakbym pił takie piwo, które jest już wyleżakowane rok czasu, a nie jako świeże, jako młode.
Mhm. Mhm.
Ta lukrecja właśnie daje ten motyw, jakby to było właśnie już piwo już, no,
Odleżane.
Takie oszustwo podniebienia.
Oszustwo.
<laughs>
Nie musisz wyjść z kadru?
Leżakowane pewnie ile? Z miesiąc czasu?
Chwilę, chwilę.
Chwila.
No, około miesiąca, nie?
Góra, góra, nie? Także ostatnio oceniałem Dziadka Mroza dwuletniego i ta lukrecja była podobnie intensywna jak w tym piwie. No ale tutaj mamy tą lukrecję godnym.
Prawdziwą, nieoszukaną. Nie sztuczną.
To jest trzynastka.
O! Ale czuję też tą wanilię. Czy tam jakaś wanilia jest w ogóle?
Nie, nie.
Efekt uboczny lukrecji.
Nie, nie w postaci wanilii na pewno.
To po prostu, wiesz, koncerny dają przeciwutleniacz, my się dodali utleniacz.
I jak to mówił Adam z Peruna. I to nie jest diacetyl, kurwa. <laughs>
Po niemiecku szajse.
Okej. <laughs> No dobra, i tym optymistycznym akcentem, chyba że jeszcze chłopaki coś macie do dodania.
Nic dodać, nic ująć.
Czekamy na...
Mamy trochę rzeczy.
Jak się nazywa ten wasz Imperial Brown?
Zabobon.
Zabobon.
Imperial Smoked Brown Ale.
Ciągnie beczkę w tej chwili.
Ale słuchajcie, ale to będzie tylko 0,3 butla, czy beczka też?
I beczka też.
Beczka też.
Beczka też.
Szanujmy się, panowie.
Że powiem,
Piwo się pije w knajpie, a nie przed telewizorem.
w zacnych przybytkach będzie kran. O.
Ani słuchając radia.
Good.
Jak to nie? W zacnych przybytkach będzie z kranu. O.
Tak.
Tak, tak. Jedynie wzacny.
A Luklas, czy w związku z zostawieniem podwójnej ilości tanków leżakowych Jest opcja na lagera dalej? Czy zawsze?
Lager będzie zawsze, nasza szycha po prostu jest nieśmiertelna, że tak powiem.
Ile wy robicie lagerów obecnie? 3 rodzaje lagerów?
Nie, w tej chwili dwa. To co piłeś pianę szamana i wielką szychę. Z tym, że wielka szycha jest jakby podwójnie cały czas robiona. Jest na to po prostu cały czas.
Czyli to jest klasyczna dwunastka.
Jest odbiór tego bieżący.
To jest klasyczna dwunastka.
Klasyczna bohemski pilsner po prostu.
Good.
Za chwilę go podepniemy. Będzie można skosztować.